Ucieka nam pojazd BMW srebrne. Nie zatrzymał się do kontroli. Zjechaliśmy z trasy koordynowanej 12. Wracamy, jedziemy na Wolanów. Kieruję się na Wolanów.
Przyjął, lecimy. 1, ja 5-5, ja jestem na S, to mogę tam wpaść w kierunku na 12. Od drugiej strony, zanim dojedzie, może mi się uda. 5-5 również się kieruj w tą stronę.
Kieruję się na Wolanów. Tutaj minęliśmy to rondo na Eskę. Kieruję się na Wolanów.
5 tam jedź w jego kierunku, 7-2 również.
Wysiadaj, wysiadaj. Wysiadaj. Kładź się na ziemię. Kładź się na ziemię. Ręce do tyłu. Dobra. Zatrzymaliśmy go tutaj numer 14.
No żeś tam panowie narobili imprezy. Na wsi. Jest wszystko w porządku, pan trzeźwy, prawa jazdy nie ma.